Siema nowy mordy moje, z tej strony Oski Boski i witam was w kolejnym odcinku właśnie z Minecrafta, z odcinku po prostu Minecraft, tak jak już tutaj nas postać właśnie tutaj tak ciągle się rusza. <laughs> Tak więc zrobimy sobie nowego skina. Tak więc może zacznijmy właśnie tego Minecrafta. No po prostu sobie zwykły odcinek, sobie coś tam potestujemy sobie z tego, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało w praktyce i coś zrobimy, jak sobie na przykład ułatwić życie w Minecrafcie, albo sobie po prostu no powiedzmy tam, no po prostu jakby sobie ułatwić życie albo strollować swojego kolegę. Tak więc właśnie zacznijmy to sobie robić. Tak więc pierwszy krok, który tutaj musimy zrobić. Poczekajcie, ja tylko zrobię na chwilkę cięcie, ok? Dobra, poczekajcie. Tak więc siema, już z wami jestem, tylko musiałem coś zrobić, ale już z wami jestem, więc spoko. No to mi strzały kość. Dobra, no to pierwsza rzecz, na przykład jak chcemy na przykład powiedzmy strollować kolegę, dajmy na to, chcę na przykład strollować kolegę, oczywiście na kreatywie, chociaż możecie to nawet stworzyć na survivalu, ponieważ TNT zrobimy tak naprawdę <clears throat> tak naprawdę powiedzmy z dwóch, trzech creeperów możemy zrobić jedno TNT, a z desek możemy zrobić taką pokrywę, więc zaraz wam pokażę, o co chodzi. <clears throat> No i możecie nawet sobie, powiedzmy, na przykład możecie strollować kolegę, czy się po prostu z niego o tak pośmiać, tak? <clears throat> Aha, i jeszcze dzisiaj będzie odcinek, więc nie martwcie się, bo ja wiem o tym, że będzie jeszcze dzisiaj drugi odcinek. Tak więc zapraszam was też na drugi odcinek i widzimy się też na drugim. Tak więc jak widzicie, dałem takie pokrywy Wooden Pressure Plate. Taka płata jakby, tak? Płata z drewna. O kurde, no. No i to właśnie ona tym polega, że wchodzimy na coś takiego i wtedy się nam TNT. To może jeszcze raz pokażę.
Tak więc kopiemy sobie normalnie dołek, tak? Dajemy jedno chociażby TNT. Zakrywamy obojętnie czymś, co tam chcecie, oprócz obsydianu i do enchantingu, bo to jest jakby takie niezniszczalne przez TNT. Poczekajcie, bo muszę coś zrobić jeszcze, ok? Bo poczekajcie, jeszcze muszę zrobić cięcia. O, już jestem z wami, po prostu mnie taki skurcz złapał w nodze, że po prostu bym do was mówił, o Boże, tak, o właśnie tak bym do was mówił, bo mnie coś skurcz wziął, widzę w nogach. Może zimno jest i to dlatego. No ale trudno. No i mamy tu pod spodem TNT, zakryliśmy tym. No i spodem i dajemy tą płatę, tak, bo no. I mamy płatę. No i prosimy kolegę, żeby przeszedł po tym, tak, po tym, no powiedzmy, tak, przeszedł, o, on sobie idzie i wtedy pod tym się wysadza TNT i co się później stanie? Tak, to wybuch. Ta płata pomaga nam, <clears throat> więc właśnie tak wygląda to. Dzisiaj jest taki odcinek, w którym jak można strollować lub po prostu można ułatwić sobie życie w Minecrafcie. Tak więc jeszcze wam coś pokażę. Z Endermana możemy, jak oczywiście go zabijemy, co jest naprawdę trochę dziwne, ale no da się to zrobić, tak? Jest takie oko, no i jak nim, tam jak widzicie tym kółeczkiem, tak rzucę, tak, o, tam, rzucam takim kółeczkiem i się teleportujemy. Tak też właśnie możemy strollować kolegę, jak chciałby nas zabić, to możemy właśnie sobie wziąć takie oko, powiedzmy, no i sobie rzucamy i się przemieszczamy, tak? Jakiejś filozofii tutaj w tym nie ma. Ale jak będziemy ciągle rzucali tak tymi, tymi, to po prostu nie wiem, gdzie wylądujemy, ale na jakimś po prostu, kurde, jakimś odludziu. W sumie jesteśmy na odludziu, więc no dobra. Tak. Kolejną rzeczą, co bym wam mógł tutaj zademonstrować, to na przykład portar do Netheru, dobra, jak to powiem, to nieważne, no ale tak więc pewnie zastanawialiście, jak zrobić portal <laughs> dobra, portal do Netheru. I być może wam się nie udawało, tak więc wam właśnie pomogę, bo wiem, że niektórym się nie udawało. Takie mam przeczucie.
Tylko trzeba coś zapamiętać. Tutaj sobie dajemy, mamy obsydian, tak? Dajemy sobie tutaj takie, no dajemy obsydian, tak? No więc jak skończymy, to jeszcze sobie dajemy jedno, tak, jak chcemy tam. Tak więc dobra. Tutaj sobie chociaż cztery, nie, to jeszcze jedno. Dobra. Nie, to już dobra jest. Dobrze jest, dobra. No i tutaj dajemy, tak, proszę bardzo, proszę bardzo. Niszczymy ten otóż, albo wezmę sobie łopatę. Dobra. Diamentową łopatę. No i niszczymy to sobie normalnie. Tak, proszę bardzo. No i co potem robimy? <clears throat> Bierzemy zapałkę, którą też można łatwo zrobić. Więc dajemy, tak? O, no i proszę, proszę bardzo, mamy portal do Netheru. Tak otóż właśnie wygląda. No i będziemy do niego właśnie teraz wchodzili. I co tam będzie, to ja w ogóle nie wiem, co tam będzie, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co tam będzie. Wskakujemy. Wskakujemy, bum. No i buduje nam się nowy teren. No i gdzie my jesteśmy? My jesteśmy, ten świat się nazywa Netherem. Tak, to jest Nether. Tutaj mamy takie świnie połączone z zombiakiem. Takim zombiakiem, powiedzmy, z mieczem złotym. Tak. Muszę sobie zapamiętać, gdzie to było. No i ogólnie to jest taki świat jakby lawy, ognia i tak dalej. No możemy tutaj też spotkać takie gasty, powiedzmy o takie latające duszki. O, tutaj jest jakiś gast, poczekajcie. Ja to jest gast? Tak, o, to jest gast. To są gasty. No one są groźne, jeżeli chcecie zobaczyć to na survivalu, no ponieważ jak się do niego zbliżycie, to po prostu no co się stanie, tak? Będzie taka mina, no i po prostu z niego wyskakuje no takie i z niego wyskakują no takie duże jakby płomienie, tak? Płomienie takie duże ognia, no i po prostu ono was jak tak chyba dwa razy was szczeli tym, to po prostu o i po prostu wtedy z tego no zabijacie się, tak? Dwa razy. A, i tutaj jest taki, o, czekajcie, sobie tutaj zbiorę, o, dobra, to mi nic nie da. Tak więc i ten surowiec, który tutaj teraz widzicie, ten, gdzie pokazuję tym kółeczkiem, jak widzicie, o tutaj, z tego możemy zrobić TNT. Potrzebne nam są no do tego, o, bodajże chyba Bodajże 5 takich tych. Tak, bodajże chyba 5 takich tych właśnie surowców i 4 piaski. Musicie sobie jeszcze piaski i właśnie musicie jeszcze no ten surowiec, nie? Nie wiem, jak on się nazywa, ale sprawdzimy. Dla pewności chciałbym sprawdzić, ponieważ nie wiem, co tak naprawdę jest, ale powinniśmy się zaraz dowiedzieć. O, tutaj jest. Nie, nie, to jeszcze nie tu. O, to jest to. Gunpowder. Nie wiem, jak tak szybko przeleciało. Gunpowder. No i właśnie z tego możemy też stworzyć TNT, tak więc no. Jak chcecie, żebym zwiedził ten cały nether, jak to wszystko wygląda, tak naprawdę co to jest, no to napiszcie mi w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. To wtedy możemy sobie to dalej zwiedzić. Ten nether cały, tak. A teraz wracamy do zwykłego Minecrafta. Oczywiście to nie jest na modach, więc to was nie oszukuję w tym, bo to jednak nie jest na modach. Co to jest? Aha. To jednak nie jest na modach, tylko to jest prawdziwe. No, <clears throat> tak więc już wszystko zrobiliśmy. Co byśmy mogli tu jeszcze zrobić? Takiego jakby, co by wam ułatwiło życie. No nie wiem, co by tutaj tak naprawdę ułatwiło, bo nie widzę takich rzeczy. No i jeszcze bym coś takiego, jak może znacie, wy też, command bloki i wpisujemy sobie komendy i coś nam się tam pokazuje. Tak więc może zobaczę to jeszcze w kolejnych odcinkach, więc no. Co by to jeszcze można by było zrobić? <clears throat> O, co to jest? Monster spawn. Aha! No jak coś takiego będziecie widzieli, to musicie to albo przenieść gdzieś, albo sobie wziąć i gdzieś dalej dać od was, albo po prostu to zniszczyć. I wiecie, co to jest? Ja już wam powiem, co to jest. To jest coś takiego, jak każdy potwór, znaczy każdy ten potwór, czy ten mob, to tak się nazywa moby, i jak mob i jakiegoś tu jakieś jajko moba tutaj dam, to znaczy jak jakiś mob się w ogóle skuje, powiedzmy gdzieś na świecie, albo go zabijecie gdzieś w swoim pobliżu, to one się właśnie w tym spawnują. Koło tego gdzieś się spawnują i musicie jednak na to uważać, bo to jest jednak albo musicie to zniszczyć, albo po prostu sobie gdzieś dalej postawić, bo tutaj się w ogóle wam spawnują no jakieś potwory, tak? Powiedzmy, dajmy sobie creepera. O, tutaj dajmy sobie. O, i mamy creepery, tak? No i powiedzmy, dajmy sobie tutaj, o, damy creeperka. Zabijemy go. Okej.
No, zabijemy sobie go. Czemu nie? No i tak. Zabiliśmy go. No i właśnie one tutaj się będą pojawiały, jak będzie noc. Mógłbym na to włączyć, ale już nie będę kombinował. No, więc to dzisiaj na tyle z odcinka, jak sobie ułatwić życie i jak strollować kolegę w Minecrafcie. Tak więc jak chcecie takich odcinków więcej, to napiszcie mi, ja też będę o takie robił. Tak więc właśnie będziemy sobie to robili i do zobaczenia dzisiaj w kolejnym jeszcze odcinku, więc cześć!